Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w trzecim odcinku, nie, to czwartym odcinku, bo pierwszy odcinek to intro, w czwartym odcinku z gry War Thunder. Tak jak zapowiedziałem, poprzedni odcinek był samolotem, pokraczny lot, wiem, czytałem komentarze, dzięki za wsparcie, dzięki za informację a propos samolotów, że mogę mieć więcej ich, a nie tylko jeden. Ale dzisiaj postanowiłem, tym razem już nie sam, tylko z kolegą, Dimi,
Witam, witam serdecznie wszystkich.
e, nagrać kolejny odcinek, e, tak jak wam wtedy, e, na początku obiecywałem, e, dalej będę ciągnął e, historię e, maszyńs-, e, ten, maszyńskiej, kurwa, e, tego rosyjskiego pogromu, ponieważ e, jedziemy z, z badaniami aż do T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, a później się zastanowimy, czy nie pojechać troszeczkę w czołgi I S, czołgi ciężkie, no tak do mm, I S dwójki mod y, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, bo najbardziej mi się podoba. Dobra, koniec z tym. E, to co? Lecimy.
No lecimy, lecimy.
Dobra, do boju. Oczywiście e, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oczywiście, jeżeli jesteście nowymi widzami. E, no i k-, w komentarzach, jeżeli by, by wam się chciało napisać e, jakieś może małe porady, bo widziałem e, pod odcinkiem, gdzie latałem samolotem, aha, misja gdzieś w dżungli, okej, okay, e, że widziałem jakiegoś speca, można powiedzieć, od mm, taktyk. Taktyk. Po prostu mała podpowiedź i bardzo ci za to dziękuję, drogi widzu, jeżeli nadal mnie będziesz oglądał, to bardzo mnie to cieszy, ponieważ wiem, że mogę kogoś się o coś zapytać, jeżeli nie będę nic czegoś wiedział. Dobra. Ale k-, skończymy już na razie na tym biadoleniu. Mamy misję gdzieś w dżungli w trybie Conquest. Dwa zespoły wa-, walczące. Ja tradycyjnie B T pięć, a tym czym pojedziesz?
Ja tradycyjnie P Z dwa C. No, zobaczymy.
P Z dwa C. Dobra.
Uff.
Jestem ciekaw, z których miejsc nas zrespi.
Dobra.
O, do boju. O, dobra, jestem.
A ja ciebie nawet nie widzę, no zobacz.
Jestem w respie na samym dole. Nasza...
A dobra, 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 widzę cię, widzę, widzę. <clears throat> On we mnie strzela, to jest nasz, ja go zabijam.
Nie, nie, zostaw, zostaw. To jest po prostu może był lag.
<laughs>
A zresztą zobacz, my jesteśmy w teamie.
No widzę, widzę, jesteś zielony. Kurde. B T pięć zapierdziela.
Ojeju! Ale lagi. Aha, zostałem wyeliminowany.
Ale wjechałeś w naszego, wiesz?
No wiem właśnie.
To był zły pomysł, zły pomysł.
Dobra, podejście drugie. <laughs> Nie, teraz będę bardziej się skupię. No, widzę na radarze już tak podjeżdżasz troszeczkę. Co sądzisz o tym, żeby y, podjechać pod punkt A?
Tak, tak, tak.
Tak, żeby przejąć.
Kapować? No możemy coś tam, coś tam posmyczyć, szczerze mówiąc.
Dobra.
Ja sobie wycofam.
Dobra, jestem na zachód od ciebie.
Wjadę ze skałki.
Jakieś siedem, sto siedemdziesiąt metrów.
Widzę, widzę właśnie. Cholera jasna.
O.
Obijają mi się w tej załodze. Masakra.
Widzę przeciwnika. Wyjedziesz, kolego?
Jadę, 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 spokojnie.
Dobra, przeciwnik nam zniknął. Ale drugiego już widzimy, namierzyliśmy chyba.
O, artyleria strzela, widzę. Tak jest.
A, musimy troszeczkę bardziej na siebie uważać. Odcinek bardzo... Ojej, hamuj. Bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że wam to nie za bardzo przeszkadzało. Tamten się wycofał, dobrze.
O,
Oj, widzę, że zostaje zestrzelony.
o, niestety spłonąłem.
O, ktoś rozpoczyna bitwę powietrzną, a ja niestety nie mogę do niej dołączyć, ponieważ jeszcze nic konstruktywnego nie zrobiłem. A.
No niestety. O, jadę do ciebie. Jak dasz radę, to się utrzymaj tam jak najdłużej, dobrze?
No dobra, spoko, spoko. Ja staram się właśnie obczaić, gdzie są przeciwnicy, bo ja ich w ogóle nie widzę. Nie wierzę, że aż tak dawno grałem i już nawet y, skill mi aż tak spadł, żebym przeciwnika nie mógł zobaczyć.
No, wydaje mi się, że oni siedzą na F pięć, wiesz? To znaczy tam ostatnim razem ich widziałem.
Okej. Nie, jakiś tu widzę raszuje troszeczkę. Podjeżdża.
Samoloty nad nami latają, widzę.
Tak, więc uważaj, żeby ciebie nie zestrzeliły za bardzo.
<clears throat> Niebezpiecznie. Tak, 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 dokładnie.
A i pamiętaj, nie wjeżdżaj w zbyt głęboką wodę. Ponieważ yy, ten yy, czołg ci się... Czołg ci wybuchł. O Jezu, ale mi ktoś prosto w dupsko za zarył.
No, może to być samolot, wiesz, bo nad nami akurat lata.
Ała.
O, jest, T dwadzieścia pięć widoczny, wieżyczka.
Oluju! Zniszczyłem samolot, ale on też mnie zniszczył.
<laughs>
O nie. No to można... O, mogę T dwadzieścia sześć pojechać. Tym czołgiem jeszcze nie jeździliśmy. Dobra. Ale nas troszeczkę obijają.
Wiesz co?
Mściciel, mszczę się za ciebie.
O, dzięki. Dzięki, dzięki.
O, te...
Ej, ziomuś, nie wjeżdżaj we mnie, bo ja mam przycięcia graficzne.
Dobrze.
O, siódemeczka.
Zniszczony.
Ja klikam siedem.
Zniszczony, pięknie. Headshot, wow.
O, nieźle, widzę.
No jest ładnie.
Te dwadzieścia sześć zniszczyłeś.
Dobra, siódemeczka. Siódemeczka. Zaczynamy bitwę powietrzną.
No ja właśnie jestem w powietrzu.
Eee, jedziemy na A siedem H jeden?
Ja lecę zniszczyć samoloty, pierdolę.
Oj, oj, oj.
No właśnie zauwa-, O Jezu!
Ale, ale zniszczyłem go.
A!
Zniszczyłem go również.
Skrzydło mi oderwał! Co za dziad! Ej, headshota zaliczyłem.
No niestety.
Gościowi.
No widziałem właśnie, bardzo ładnie. Ja staram się w czołgi, w czołgi.
Dzięki, dzięki.
Oj, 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 cofaj, cofaj, cofaj.
Jesteś... Jadę od y, tego... Jezu Chryste, bombowce.
No, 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 cofaj, cofaj. Ach.
Prawie udało się zestrzelić. Co, zestrzelicie?
Nie, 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 na spokojnie.
Ale widzę, odbijamy punkt. Jakiś tam gości odbija, to musimy im tak troszeczkę pomóc. Jadę od południa do ciebie.
Jedzie.
Spokojnie, podjeżdżam, jestem jakieś dwieście metrów od ciebie. Kurczę, tak szczerze, bardzo mi się podoba ta gierka.
Oj, to jest dobra gra, powiem szczerze. Gdybyśmy tutaj tak uciągnęli, to... O, dobra, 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 ja już niszczę drugiego. Dobrze, zniszczony.
Praca zespołowa, teamwork, bitch. Dobra, ale uważaj, bo jesteś w takim miejscu, że z góry i od
Zawodowiec. Wiem, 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 spokojnie, już cofam.
punktów y, tamtych mogą cię rozjechać.
No niestety ja muszę podjechać, kurczę, bo nic nie widzę.
Wiesz co, e, masz mocno zniszczony czołg, czy coś takiego?
Nie, nie.
Czekaj, to jest woda płytka czy głęboka?
Nic.
Nie, płytka.
Bardzo głęboka, bardzo głęboka. Jak to? Przecież ja tam ledwo wjechałem, to się prawie utopiłem.
No zobacz, ej, zobacz mnie.
A, to ty tam jesteś. Łe, łe. Nie, mi chodziło o tą moją stronę, wiesz?
Aha.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Oj, czuję, że to przegramy niestety.
Nie, musimy wygrać.
Eee, dobra.
Ważne, żeśmy tylko punkty utrzymali, bo zobacz, teraz nasz pasek niebieski, prawda, on się w ogóle nie rusza.
No tak, tak, tak.
A czerwony pasek cały czas miga, to jest... O, shit!
Dobra.
Help me! Oluju! Jakiś Polak!
Dobra, trafiony.
Jednostka naziemna zniszczona i osiągnięcie Sentinel i zawodowiec.
Praca zespołowa. Praca zespołowa. Pięknie.
Nieźle. Seria ataków z zaskoczenia razy dwa. Ej, gościu miał na czołgu e, flagę Rosji i Polski.
Bo to ruski Polak był. Broń się zacięła, koniec amunicji.
Oluju! Bomby! O Jezu! Jakiś, jakiś frajer zrzucił bomby mi prosto pod, e, pod nos.
Holender.
Dobra, ale jeszcze żyję, jestem na A.
Podjedziesz tutaj? No dobra.
Poczekaj, samolot. A, jest ładnie.
Dobra, widzę cię. Na razie masz spokój.
Zniszczony. Dobrze, dobrze, ja już jestem.
Dobra, ja tutaj... E, jakiś frajer mi tu podjechał.
Jadę do ciebie, jadę.
No, poczekaj.
Ja podjadę na górkę, wiesz?
O Jezu! Oj, niepotrzebnie się wychylałem. Dobra, e, jednego będziesz miał e, od wody strony, więc uważaj.
Dobra, widzę. A, jest. Tam chodzi o Pershinga T sześćdziesiąt, tak? Dobra, widzę.
Chodzi...
Ostrzał artyleryjski.
No, dobrze, dobrze ci idzie. E, utrzymaj jak najdłużej punkt.
A, jaj, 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 cóż to? Alont, nie. Niestety.
Widzę! Trafiłem samolot. A co zniszczone?
No.
Dobra, powróciliśmy.
Aj.
Kurczę, już dziesięć minut minęło, ogarniasz to?
Ładnie.
Dobra, zjedź do rowu, kolego. Musimy uratować sytuację.
Dobra. Asysta dwadzieścia, ładnie. No, powiem ci, że ładnie mam tutaj.
No. A, poczekaj.
Statystyki ładnie mi idą.
Na jakiegoś Russo X D lecę. Mam cię, kolego, na celowniku praktycznie. Trrru. Sru, tu, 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 tu. O Jezu. Jakiś gość...
Zniszczony, dobra.
Jakiś idiota z mojej drużyny praktycznie mi w dupę wleciał.
<laughs> A w tej chwili?
Znaczy, praktycznie by mi wleciał.
A. Dobra, dobra, jedziemy na kapa, nie ma co tutaj marudzić. Musimy się pośpieszyć, bo... E, pół kilometra do Panzerkampfwagen... Ka, Panzerkampfwagen.
A ja ten, będę kamikadze robił.
Aus D. Dobra, widać go. Widzę wieżyczkę. Dostał. Ładnie.
Aj, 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 aj! Shit, kurczę, no. Jakieś dwa metry mi zabrakło. Może metr, żeby dupskiem go zahaczyć. Ogarniasz to? Bo on leciał e, tym brzuchem do, e, do góry i ja tak samo. I ja miałem dwie sekundy do końca i myślałem, że uda mi się go złapać, ale no cholera, nie udało mi się.
A, ty jedziesz... Yy, w samolocie leciałeś.
Tak, w samolocie leciałem. Teraz właśnie od respa będę jechał.
Hmm. Właśnie widzę, właśnie widzę, bo nie widziałem ciebie, wiesz?
Ale ja ciebie widzę, uważaj, bo tam masz e, jakichś dwóch przeciwników około.
Dalej, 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 dalej.
Tak, dwóch podjeżdża pod górkę.
<gasps> O kurczę.
Dwóch pod górkę chyba podjeżdżało, wiesz? Oj, oj, oj.
Holender, no. Niestety nie zauważyłem go.
Wojewoda cię zabił.
Nie zauważyłem.
Bierz samolot, jeśli możesz.
E, chyba jeszcze nie mogę, wiesz. No, pozostałe dwa odrodzenia. Damy radę.
No mi już zero. A jak...
Ja sobie przerzucę.
Kurczę, no. Nie mam jak się wybić. Mam gościa na celowniku.
To poczekaj, poczekaj, ja tam już jadę. Nie pikuj tam, nie ma sensu.
Dobra, wycofam się.
O, przegoniłeś mnie? Nie, jeszcze nie. Nie, nie dasz rady.
<laughs>
<laughs> No bądźmy poważni.
Spójrz co na moje screenshoty na Steamie, jakie tam są. Ja miałem... Osiągnięć, to ja miałem... O, shit! On widział mnie. Ajajajajaj. Ajajaj.
O, niestety.
Wojewoda niestety w dupsko mi wjechał tym swoim Panzerkampfwagen. Ale niestety już nie mam odrodzeń.
Kurde, gdzie on jest, bo ja go muszę zniszczyć.
Wiesz co, nawet...
Eee, ja myślę, że wjadę w samolot, czy nie?
Jak chcesz.
O nie!
Gdzie to jest?
O, jednostka naziemna zniszczona. Dobra.
Nieźle.
Lecimy dalej. Nie, nie, zabiłem go.
A, to spoko. O, dobra, jestem na twojej kamerce.
Headshot.
Bo niestety ja już nie mam odrodzeń.
Boom. Krytyczne trafienie. Kabum, kolejne.
Wiesz co, radziłbym tak troszeczkę się, jak zniszczysz, to jakoś tak mocniej pod...
I koniec. O, czekaj, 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 czekaj.
A. Dobra.
Spokojnie, spokojnie. Ostatnie sekundy? Nie, już nie żyję. Czy ja żyję, czy dostałem laga, bo nie wiem.
Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Nie, żyję. Mogę brać samolot.
Nie, te, teraz ci się nie opłaca, bo cię zdejmą.
Oj, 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 nie zauważyłem go. A on w takim mie- pięknym miejscu jest. Dalej, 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 ciśnij, ciśnij.
Ja, co to za jest? Ej, my jesteśmy najlepszym oddziałem! <laughs>
A dziwisz się? Zobacz, co oni robią, nic nie robią. O nie.
Dasz radę.
Krytyczne jest, dostał.
No to zasuwaj.
Jeszcze jedno. Nie, jeszcze jedno. Trafienie drugie.
Bo jesteś tak na odkrytej pozycji, wiesz?
Trudno.
Od lewej, troszeczkę lewo dół.
Dobra, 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 dobra. Nie jestem w stanie tutaj większości zniszczyć, wydaj spokój.
Wiem, bo ten cholerny wojewoda ciśnie.
Dobra, widzę go. Trafienie. Wieżyczka.
Nieźle.
Ostrzał artyleryjski. Dostał znowu. Koniec.
Przegrałeś?
Nie! Żyje. O Holender.
Jak?
Koniec.
Oj, no te...
No, powiem ci.
teraz już tak.
No. Ale słuchaj, no. To co się wydarzyło przed chwilą?
Nie no, tak szczerze, patrząc na statystyki cał całej drużyny... Ee, no dobra, można powiedzieć, że zwarzywiłem, ale całkiem nieźle nam poszło.
Ja też tak uważam.
Ty też sobie nieźle poradziłeś, pięć czołgów zniszczyłeś. Ja dwa samoloty, jeden czołg.
No, bardzo ładnie.
Cztery asysty. No dobra, ale koniec meczu. Dostaliśmy też P D za najlepszy oddział. To jest też chyba według mnie bardzo dobry...
Oj, bardzo dobre.
Bardzo dobry. Bardzo dobra rzecz.
No ale nie, no zobacz, no przecież ten wynik nasz jako oddziału świetny. No.
Jako oddział?
Dostałem, dostałem w tej chwili...
Całkiem nieźle.
Poczekaj chwilkę. O, ładny. Co by tutaj kupić? Napęd wieży.
Dobra, misja nieudana, rozumiemy. Dostałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osiągnięć.
Eee...
To jest całkiem nieźle.
O, dobrze. Bardzo ładnie. E, dobrze, poczekaj chwilkę.
Headshot.
Zakończ. A ja dostałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem osiągnięć.
Nice.
A nie, dziewięć, bo jeszcze odznaczenie rumuńskich sił pancernych.
<laughs>
No ciekawe, ciekawe.
Dobra, poczekaj, teraz w co by tutaj wziąć?
Bardzo ciekawe.
No i...
Ale ładnie, praca zespołowa trzy razy, zawodowiec cztery, headshot dwa razy, Sentinel trzy.
Nice.
No, jest ładnie. Dobra. Yy, to samo mam rozumieć, lecimy.
Co?
Mam rozumieć, że lecimy to samo.
A to wiesz, sekunda, okej?
Dobrze, dobrze.
E, ponieważ chciałbym e, coś sprawdzić.
Dobra, nie ma sprawy. Ja sobie również sprawdzę te rzeczy, modyfikacje.
sto dwadzieścia jeden orłów mam.
Z trzydzieści pięć.
Dobra.
Rację.
No to już obczaiłem, jaka jest sytuacja. Ale myślę, skoro jest już osiemnasta minuta odcinka, że to jest dobry moment na zakończenie.
Unity.
Dzięki, że byliście z nami tym razem.
<laughs>
Eee, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, komentarz. Oczywiście udostępniliście film, żeby więcej osób się e, dowiedziało o naszym klipie, o naszym, naszej pracy zespołowej. Jak widzieliście, całkiem niezły z nas team. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie z nami zagrać. Tutaj drużyna może być więcej niż dwuosobowa, więc e, piszcie do mnie na Steamie, jeśli uda wam się, jak nie uda wam się, to na maila. Albo w komentarzach oczywiście. Dobra.
No, zapraszam do Plutonu również. Bardzo przyjemnie się gra.
No to ze mną dzisiaj był Dimi
Dziękuję bardzo.
i ja. Też bardzo dziękuję. I do następnego razu. Trzymajcie się.
Do następnego razu.
Cześć!
Siemanko.